Cześć, siemaneczko, ziomeczki, z tej strony Igor z kanału Igor Farm. Dzisiaj jest ze mną Wiktor Farm.
Mhm. Na kamerze.
I oczywiście wpadajcie do Kuby Rozruba i wpadajcie też do Wiktora na kanał, zostawcie tam u nich subskrypcję, lajkensa, no i dzwoneczek, żebyście byli tam u nich na bieżąco. Tak więc, no.
Mogę coś powiedzieć? Były jeszcze dwie bazy, ale to są takie składownie, nie?
Takie jeszcze jedna była, która była składownia, taka, ale tak więc zapraszam was.
No. Ale co tam nikogo nie interesuje, tam tylko deski.
U mnie zostawcie subskrypcję, lajkensa, no i dzwoneka, żebyście byli na bieżąco. Tak więc zapraszam. Zapraszam, zapraszam.
Byliśmy w tych dwóch takich.
Byliśmy w dwóch bazach, ale to wszystko jest w pierwszej części. Tu jest druga część, tak więc tu mamy, widzicie, takie składowisko też drzew takich, no, takich drugich, takich, no, trochę cieńszych, a tutaj będą takie już grubsze, tak więc zapraszam cię, tu pokaż. Oczywiście kładę tutaj w ten sposób drzewa, żeby one, te drzewa, które będą tak postawione, bo będę kładł tak drzewa, żeby one nie gniły ze względu na ziemię, bo ziemia, jak wiecie, mokra, wilgotna zawsze jest i ona zawsze może spróchnieć to całe nasze, ja oczywiście tak powiem, drzewo. Patyki to jak kto woli, to woli.
Może.
Tu mamy następne, tutaj mamy takie, przecież tutaj ja tyle właśnie, spytać.